Odwiedzam Edith w każdy weekend Nie jest moją biologiczną matką Ale kocham ją tak samo Nigdy nie chciała, żebym nazywał ją matką Kazała mi mówić do siebie babciu Bo miała 68 lat Kiedy mnie adoptowała I ja miałem wtedy 15 Edith nie wzięła mnie do siebie Dlatego, że pragnąłem mieć dom Chciała, żebym miał szansę ukończyć szkołę Zacząć kolecz I dojść do czegoś w życiu Uwielbiam ją za to Obecnie mam 28 lat. Edith nie może wiele ostatnimi czasy. Spaceruje jedynie po mieszkaniu i po ogrodzie bez celu. Jednak większość czasu spędza w łóżku oglądając telewizję. Tina i Oliwia, jej opiekunki, zawsze były dla niej dobre. Musiałem je zatrudnić, ponieważ Edith odmawiała przeprowadzki do miasta, mimo że mogłaby zamieszkać ze mną. Podejrzewam, że była związana ze swoim domem i nie chciała się z nim rozstać. Wspomnienia. To słowo teraz sprawia, że ogarnia mnie strach. Edith ma Alzheimera, nie jest to nic dziwnego, jako że ma 81 lat. Kiedy ją odwiedzam, praktycznie nie mogę z nią porozmawiać o bieżących wydarzeniach. Mimo, że ogląda telewizję przez cały dzień, nie zapamiętuje z tego zupełnie nic. Ale to nie oznacza, że Edith jest nudną starszą panią. Pamięta prawie wszystko ze swojej przeszłości. Kiedy siadam obok niej, oglądamy razem telewizję i rozmawiamy o przeszłości. Dzisiaj opowiedziała mi coś, co nigdy nie opuści mojej pamięci. Usiedliśmy obok siebie, oglądając reklamę, w której mężczyzna oświadczał się kobiecie. To była słodka reklama, powiedziała Edith radośnie, ale zmęczonym tonem. Wpadłem wtedy na pewien pomysł. Edith, powiedziałem. Jaka była najmilsza rzecz, jaką ktoś dla ciebie zrobił? Uśmiechnęła się. Na pewno chcesz wiedzieć? zapytała. Oczywiście odparłem z entuzjazmem. Dlaczego miałbym nie chcieć? Kiedy byłam młodą kobietą, powiedziała, przestając się uśmiechać, rozbiłam samochód. Nie pamiętam dokładnie dokąd jechałam, albo dlaczego się rozbiłam, ale pamiętam, że uderzyłam w słup telefoniczny. Zachichotała lekko. Na szczęście nie przewrócił się, kontynuowała. Kto wie, co by się stało, gdyby upadł? Na dworze było ciemno, a ja nie chciałam wyjść z auta, żeby ocenić straty. Bałam się ciemności. Nadal się boję. Ale bardzo miły człowiek, jadący za mną, zatrzymał się, by sprawdzić, czy nic mi się nie stało. Nie pamiętam jego imienia, ale pamiętam, że był bardzo przystojny, tak jak ty. Szturchnęła mnie w bok po tych słowach. Mimo że jestem już dorosłym mężczyzną, wciąż jeszcze traktuje mnie jak chłopca. Po obejrzeniu szkód, mówiła dalej, mężczyzna zdecydował, że zawiezie mnie do swojego mieszkania niecałe cztery mile dalej, gdzie mogłabym użyć jego telefonu i zadzwonić po pomoc drogową. Byłam wdzięczna losowi, że mieszkał tak blisko. Edith ucichła i po jakimś czasie to ja przerwałem ciszę. To miłe, że obcy człowiek tak się zachował tak. Edith pokiwała głową. Wysłałam później do niego list z podziękowaniami. Znowu cisza. Byłem coraz bardziej zdezorientowany i ponaglałem ją. I kilka dni później przeczytałam w gazecie, że zginął. Przyznaję, że zanim dotarłem do domu, byłem lekko zaniepokojony, ale przynajmniej wiedziałem, dlaczego Edith zapytała mnie, czy na pewno chce poznać odpowiedź na moje pytanie. Jej historia miała smutne i dziwne zarazem zakończenie. Ale to nie był definitywny koniec tej historii. Kiedy jechałem do domu tamtego wieczoru, wyprzedził mnie samochód pędzący co najmniej dwa razy szybciej ode mnie. Ludzie wariują na drodze przez cały czas, więc nie przejąłem się tym zbytnio. Do czasu, kiedy to samo auto uderzyło w słup telefoniczny. Cholera! Zaklnąłem i zjechałem na pobocze. Myślałem o dwóch rzeczach. Czy wszystko w porządku z kierowcą? I. Co za zbieg okoliczności wyciągnąłem ze schowka latarkę, wyszedłem z samochodu i podbiegłem do rozbitego pojazdu. Wszystko w porządku? zapytałem, kierując światło latarki w okno auta. Z wnętrza samochodu patrzyła na mnie kobieta. Jej niebieskie oczy odznaczały się na tle białej cery. Kiedy byłem młodszy, Edith i ja przeglądaliśmy stare zdjęcia. Widziałem wiele fotografii Edith w wieku 20 lat. Ta kobieta wyglądała niesamowicie podobnie. Zadrżałem. Po obejrzeniu szkód odkryłem, że auto dalej nie pojedzie. Zwróciłem się w stronę nieznajomej, która wciąż dziękowała mi za pomoc. Ja, e, powiedziałem: Ma pani może telefon komórkowy? Telefon komórkowy? Zapytała zdezorientowana. Nie, niestety nie mam czegoś takiego. Nie byłem zaskoczony jako że kobieta wyglądała, jakby pochodziła z lat pięćdziesiątych. Miała na sobie długą spódnicę i skórzaną kurtkę. Prawie oczekiwałem, że nie będzie miała komórki. Ja też nie miałem, więc mogłem albo zostawić ją tam, albo zaoferować jej podwiezienie. Cóż, zacząłem ostrożnie, myślę, że mógłbym panią podwieźć do domu. Pociłem się z nerwów. Kobieta uśmiechnęła się. To uśmiech Edith, pomyślałem. Jeśli to nie będzie problemem odpowiedziała. Oczywiście, że nie. Mieszkam zaraz za rogiem powiedziałem szybko, zdając sobie sprawę, że mieszkam około 4 mile od miejsca wypadku. Moje dłonie drżały na kierownicy, kiedy jechałem do domu, gdzie pozwoliłem kobiecie na skorzystanie z mojego telefonu, by zadzwoniła po taksówkę albo pomoc drogową. Miałem miękkie nogi, kiedy odprowadzałem ją do taksówki. Dziękuję panu bardzo za pomoc powiedziała. Czy mogę coś zrobić, aby się panu odwdzięczyć za. Nie, przerwałem jej. Nie trzeba. Cała przyjemność po mojej stronie. Cóż, zaśmiała się. Zachował się pan jak gentleman. Może zobaczymy się jeszcze. Kiedy odjeżdżała, nie mogłem odpędzić od siebie myśli, że miała rację. Nie mogłem spać. Chciałem zadzwonić do Edith i zapytać o dziwne wydarzenia, ale była już 23.00. Musiałem odłożyć to na jutro. W końcu usnąłem. Obudził mnie natarczywy dzwonek do drzwi. Wyskoczyłem z łóżka. Proszę, żeby to nie była osoba, o której myślę. Mamrotałem pod nosem, idąc do drzwi. Zajrzałem przez wizjer. Na zewnątrz nie było nikogo. Westchnąłem z ulgą. Doszedłem do wniosku, że wyobraziłem sobie dźwięk dzwonka. Kiedy wracałem do łóżka, Przypomniałem sobie, że Edith mówiła o wysłaniu listu z podziękowaniami. Chciało mi się płakać. Nigdy wcześniej nie byłem tak roztrzęsiony. Podszedłem do skrzynki na listy. Nie znalazłem w niej nic poza rachunkami. Prawie oszalałem z radości. Zacząłem się śmiać, myśląc, że mam wybujałą wyobraźnię. Zamarłem, zanim jeszcze wszedłem do domu. Po drodze nadepnąłem na coś. Tego ranka dzwonek do drzwi faktycznie musiał zadzwonić. List został dostarczony, wepchnięty pod drzwiami. Słowa Edith rozbrzmiały w mojej głowie. Przeczytałam w gazecie, że zginął. List był pod moją stopą. Nie ruszałem się. Jęknąłem przerażony, co się stanie później. Stałem tam oddychając ciężko i starałem się z całych sił nie patrzeć na kopertę pod moją stopą, ale w końcu musiałem to zrobić. Musiałem ją podnieść. Moje ręce drżały, kiedy obracałem w nich kopertę. Nie było napisu na przedzie ani na tyle. Czy odważę się ją otworzyć? Ostrożnie położyłem list na stoliku. Usiadłem na sofie i zacząłem zastanawiać się, co robić. Myślałem o tym, że może mi się przytrafić coś okropnego, jeśli otworzę kopertę, ale z drugiej strony, coś okropnego może się stać, jeśli jej nie otworzę. Doszedłem do wniosku, że nie ma znaczenia, co zrobię z listem, przeznaczenie i tak mnie dopadnie. Jeśli tamta dziwna kobieta naprawdę była Edith, mogę po prostu zniknąć. Taki był bieg wydarzeń tej historii. Powrót do Edith i zapytanie jej o kopertę było moim najlepszym pomysłem. Być może przynajmniej otrzymam jakąś podpowiedź. Chwyciłem róg koperty i rozerwałem ją. Nie mogłem powstrzymać się przed zamknięciem przy tym oczu. W środku nie było listu. Zamiast tego znalazłem mapę. Chociaż raczej część mapy. Mówię część, ponieważ wyglądało na to, że kawałek został oderwany. Kawałek wielkości mojej dłoni. Było na nim napisane Bilton. To miasto jest oddalone ode mnie mniej niż 6 godzin jazdy, pomyślałem. Znam to miejsce. Chwyciłem kluczyki od samochodu i wybiegłem z domu. Kiedy dojechałem przed dom Edith, zobaczyłem Tinę i Oliwię przed wejściem. Tina szykowała się do domu, a Oliwia dopiero przyjechała. Uśmiechnęły się do mnie na powitanie. Co tu robisz? Zapytała Tina, spoglądając na zegarek. Nie powinieneś być w pracy? Udałem uśmiech. Wziąłem wolne, powiedziałem. Chciałem zobaczyć babcię, jak ona się czuje. Znowu jest w tym swoim dziwnym humorze, odparła. Edith nigdy nie wyszła za mąż. Przeżyła jedyną miłość swojego życia. Kiedy ją opuścił nie znalazła innego. Więc od czasu do czasu przypominała sobie o nim i jej humor zmieniał się z rozanielonego do gorzkiego. Może uda mi się ją pocieszyć, powiedziałem i wszedłem do domu. Kiedy wchodziłem po schodach, zauważyłem, że drzwi do pokoju Edith były szeroko otwarte. Ona siedziała na brzegu łóżka i patrzyła w okno. Obok niej leżało kilka drewnianych pudełek, w których trzymała jakieś notatki. Mimo że drzwi były otwarte, zapukałem i czekałem przed wejściem. Kiedy się obejrzała, widziałem, jak jej nastrój zmienił się ze złości w radość. Szeroki uśmiech pojawił się na jej twarzy. Uniosła ramiona w zapraszającym geście. Co tu robisz? Nie musisz być dzisiaj w pracy? zapytała, kiedy ją przytuliłem. Mam wolne, powiedziałem znowu. Więc przyszedłem w odwiedziny. Po tych słowach Edith jeszcze szerzej się uśmiechnęła. Pomogłem jej zejść po schodach do kuchni, gdzie zrobiła sobie herbatę. Oliwia dołączyła do nas i rozmawialiśmy o bzdetach przez pół godziny. Kiedy wyszła, zdecydowałem się zacząć moją rozmowę. Edith, pamiętasz coś o mieście Bilton? Dlaczego? zapytała, patrząc na mnie pytająco. Wcześniej rozmawiałem o Bilton z Oliwią, a ty mówiłaś, że coś o tym wiesz. Skłamałem. Czułem się okropnie oszukując Edith, ale to była moja jedyna szansa. Wiedziałem, że nie pamięta naszej rozmowy z Oliwią, więc dosłownie udawałem, że jej nie było. Edith spojrzała na kubek z herbatą i pokiwała głową, jakby wiedziała dokładnie, o czym mówię. Bilton zaczęła to miasto, gdzie spotkałam mężczyznę, który pomógł mi, kiedy rozbiłam samochód. Spotkaliśmy się na rogu 22 ulicy. Byłem zdezorientowany, nerwowo zamrugałem powiekami. Ale Edith, powiedziałem, wcześniej mówiłaś, że ten człowiek zginął. Powiedziałaś mi, że przeczytałaś o tym w gazecie. Spojrzała na mnie zimno. Tak, zaczęła. Widziałam w gazecie informację o tym, że zginął, ale zginął dla wszystkich oprócz mnie przez resztę dnia nie rozmawialiśmy już więcej na ten temat. Czego teraz żałuję? Ale widziałem, że jej nastrój drastycznie opadł. Kiedy wróciła do łóżka, od razu zasnęła, a ja obejrzałem mapę jeszcze raz w poszukiwaniu ulic 22. Znalazłem na środku mapy. Zaznaczyłem ją czerwonym mazakiem ze stolika Edit i mapę schowałem do kieszeni. Zacząłem zbierać drewniane pudełka z łóżka Edith, starając się jej nie obudzić. Niestety, upuściłem jedno z nich. Wieczko otworzyło się i coś wypadło z pudełka. Zamarłem. Był to fragment mapy, taki sam jak mój, a w środku na czerwono była zaznaczona ulica. Muszę tam iść, muszę. Co się stanie, jeśli zostanę? Takie myśli szalały w mojej głowie. Stałem w sypialni Edit i wpatrywałem się w oba fragmenty mapy. Były absurdalnie identyczne. Oba fragmenty schowałem do kieszeni. Zamknąłem oczy i wziąłem głęboki oddech. Kiedy wychodziłem, spojrzałem na zegarek. 15.00. Czyli miałem jeszcze dużo czasu. Dojechałbym do Bilton około 21.00. Pobiegłem do auta. Podczas jazdy cały czas myślałem o tym. Czego mogę oczekiwać po znalezieniu ulicy 22. Musiałem znaleźć w sobie odwagę. Zaparkowałem samochód około 20. Podejrzewam, że dzięki adrenalinie jechałem dużo szybciej niż normalnie. Nieważne, dotarłem na miejsce. Na chodniku wyciągnąłem z kieszeni mapy. Byłem na 22 ulicy. Przede mną widziałem bibliotekę. Wokół nie było żadnej żywej duszy. Ruszyłem w stronę drzwi. Dlaczego chciałabym mnie tu doprowadzić? Powiedziałem sam do siebie. Bibliotekę zamknięto trzy godziny temu. Mimo to sprawdziłem drzwi. Oczywiście były zamknięte. Zajrzenie do środka było niemożliwe. Było zbyt ciemno w środku. Ledwie widziałem półki z książkami. Wtedy dostrzegłem postać Edith. Widziałem ją, ale nie w bibliotece. Patrzyłem na jej odbicie. Odwróciłem się nerwowo, przestraszony jej nagłym pojawieniem się. A! Krzyknąłem. Zachichotała. Przepraszam, przestraszyłam pana? Zaśmiała się, kładąc mi rękę na ramieniu. To tak, ale nic nie stało. Jęknąłem. Już miałam odchodzić, wyjaśniała. Pomyślałam, że pan się nie zjawi. Podałem jej mapę, próbując zachować spokój. Cóż, pani list nie posiadał za wiele informacji powiedziałem. Ona nawet nie spojrzała na moją rękę z mapą. Jej oczy wpatrywały się we mnie. Ja e, nie znam nawet pani imienia powiedziałem, odwracając wzrok. Jej ręka cały czas spoczywała na moim ramieniu. Nazywam się Edith odparła. Ja pana imienia również nie znam. Zrobiło mi się gorąco Zimny pot spływał po moim czole. Moje imię wydukałem. Mam na im. Nie mogę jej powiedzieć. Niech pani posłucha, powiedziałem. Mógłbym zapytać, dlaczego mnie pani tu ściągnęła? Zaśmiała się, nie spuszczając wzroku z mojej twarzy. Cóż, powiedziała, głaszcząc teraz moje ramię. Nie mogłam przestać myśleć o panu po tamtym wydarzeniu. Czułam, że coś nas łączy jej ręka była zimna jak lód to chyba nie jest najlepszy pomysł zaschło mi w ustach mam żonę skłamałem mimo że jej uśmiech lekko zbladł jej niebieskie oczy nadal wpatrywały się w moje muszę stąd odejść szybko powinienem już pójść stęknąłem próbowałem się wyrwać ale zacisnęła dłoń mocniej nie warknęła zaciskając wargi Proszę mnie puścić, nie mogę! Powiedziałem, kiedy nagle poczułem ostry ból w mostku. Spojrzałem w to miejsce. Zobaczyłem jej zaciśnięte dłoni trzymające strzykawkę z igłą zatopioną w mojej klatce piersiowej. Odepchnąłem kobietę na bok i próbowałem biec w stronę samochodu, ale zamiast tego potknąłem się na samochodach. Ostatnią rzeczą, jaką widziałem, była Edith zasłaniająca moje oczy. Obudziłem się w ciemnym pokoju. Leżałem na mokrym łóżku. Chciałem krzyczeć, ale zdałem sobie sprawę, że mam coś w ustach. Moje ręce były związane ze sobą. Zacząłem wyciągać materiał z ust, po czym zwymiotowałem. Otarłem łzy z twarzy. Rozejrzałem się po pokoju i zobaczyłem drzwi. Za nich dochodziło światło. Wstałem i chciałem iść w ich stronę. Pierwsze kroki powaliły mnie na ziemię. Coś krępowało moje nogi, moje spodnie. Nie, nie, nie. Znowu zymiotowałem. Moje oczy piekły, kiedy światło wypełniło pokój. Drzwi się otworzyły. Edith w ręce trzymała nóż, w drugiej pistolet. Chichotała. Wyglądasz tak bezbronnie, kochanie. Zaśmiała się. Ale nie martw się. Niedługo skończy się twoje cierpienie. Zacząłem płakać. Chciałem krzyczeć, ale z moich ust nie wydobył się żaden dźwięk. Kobieta podeszła do mnie i rozcięła linę wokół moich rąk. Kiedy miałem wolne ręce, natychmiast podciągnąłem spodnie i zerwałem się na równe nogi. Skierowała pistolet w moją twarz. Czy masz żonę, czy nie? Zostaniesz ze mną. Warknęła. Nie potrzebujesz nikogo więcej. Drzwi wciąż były otwarte, ale bałem się tam patrzeć. Edith uśmiechała się. Biegnij, uciekaj przez drzwi, schodami, idź! Ona wciąż stała obok, jakby oczekiwała, że rzucę się do ucieczki. Wciąż płakałem. Uciekaj! Rzuciłem się w stronę Edith, powaliłem ją na ziemię i wybiegłem przez drzwi. Znalazłem się na korytarzu. Skręciłem w lewo i biegłem, ale nadzieja szybko zgasła. Nie znalazłem schodów w dół, tylko w górę. Obejrzałem się i zobaczyłem Edith idącą za mną spokojnie z wyciągniętą przed siebie bronią. Nie miałem wyboru. Moje ciało było potwornie zmęczone. Z trudem wchodziłem po schodach. Znowu korytarz! Na jego końcu było okno. Słyszałem kroki za sobą. Rozważałem ukrycie się w jednym z pokoi. Ale co by to dało? W końcu i tak bym nie znalazła. Wziąłem głęboki oddech i rzuciłem się przez okno. Szkło roztrzaskało się, a ja spadłem dwa piętra w dół na chodnik. Ostatnią rzeczą, jaką słyszałem, to pęknięcie mojej czaszki. Prawie natychmiast po upadku znów odzyskałem świadomość. Tym razem w szpitalu. Co? Gdzie ja jestem? Rozejrzałem się i zobaczyłem pielęgniarkę. Nasze spojrzenia się spotkały. Ona wyglądała na zaskoczoną. Obudził się pan? wyszeptała. On się obudził. Lekarz stojący obok zwrócił się do mnie. Oczywiście. Pielęgniarka usiadła obok mnie, kiedy lekarz wyszedł po kogoś. Spojrzałem na kobietę przy moim łóżku i próbowałem coś powiedzieć, ale przeszkadzał mi respirator. Pielęgniarka chwyciła mnie za rękę. Spojrzałem na moją dłoń i prawie dostałem zawału. Wyglądała jak ręka 80-letniego staruszka. Wyrwałem dłoń z jej uścisku i dotknąłem swojej twarzy. Była cała pomarszczona. Spokojnie, spokojnie. Pielęgniarka znowu złapała mnie za rękę. Co się dzieje? Zapałem za respirator i wyrwałem go. Najpierw poczułem się słabo, ale dałem radę wstać. Pielęgniarka asekurowała mnie. Spojrzałem w okno i zobaczyłem swoje odbicie. Byłem starym mężczyzną. Moje serce szalało. Ludzie zebrali się wokół mnie, próbując mnie uspokoić. Krzyczałem, ale wydałem z siebie tylko ciche jęki. Edith! wyszeptałem. Gdzie ona jest? Nikt mi nie odpowiedział. Edith! powtórzyłem. Edith? odezwała się jedna z pielęgniarek. Ona od dawna nie żyje. Edith nie żyje? Jęknąłem siadając. Pielęgniarka położyła mnie z powrotem w szpitalnym łóżku. Potem podała mi dokument. Edith, pana adopcyjna matka, umarła kiedy miał pan 28 lat, powiedziała. Poczułem ulgę. Pielęgniarka jeszcze coś mówiła, ale zrozumiałem tylko słowa. Śpiączka, paranoja, sen. Po czym straciłem przytomność. Obudziłem się ponownie na zatłoczonej ulicy. Był słoneczny dzień. Spojrzałem na swoje dłonie. Były mniejsze, gładsze. Nie były pomarszczone. Były młodsze. Miałem na sobie niebieskie dżinsy i tenisówki na stopach. Pamiętam ten strój. Miałem go na sobie w wieku piętnastu lat. Kilka stóp ode mnie stała kobieta i mężczyzna. Obserwowali mnie. Pamiętam tych ludzi. Pamiętam ich. Mamo, tato, zawołałem. Moją duszę wypełniało szczęście. Moi rodzice żywi są tu ze mną. Poczułem gulę w gardle, kiedy walczyłem ze łzami. Mamusiu, tatusiu, wyszeptałem. Miałem nogi z waty. Płakałem, ale to były łzy radości. Jesteście tutaj, jesteście ze mną, mówiłem przez łzy. Moi rodzice wymienili się z dezorientowanymi spojrzeniami, jakby nie mogli zrozumieć, dlaczego ich syn histerycznie cieszy się z ich widoku. Kocham cię mamo i tato. Próbowałem wstać i podbiec do nich. Kocham. Nagle z za rogu wyjechała ciężarówka, która dosłownie zmiotła z powierzchni ziemi moich rodziców. Zamarłem, byłem jak sparaliżowany. Ludzie spieszni biegli w stronę moich rodziców. Martwych rodziców. Nie, proszę nie. Proszę nie znowu. Padłem na kolana. Łzy radości ustąpiły miejscą łzy histerycznego żalu. Jęczałem, krzyczałem, płakałem. Kochanie, usłyszałem głos dochodzący z innego pokoju. Minęło kilka miesięcy, odkąd przyjechałem do sierocińca. Moje życie już nic dla mnie nie znaczyło. Zakonnica uchyliła lekko drzwi i powiedziała: Ktoś przyszedł w odwiedziny do ciebie. Usiadłem na brzegu łóżka i spojrzałem na kobietę, która weszła do mojego pokoju. Miała jasną cerę i intensywnie niebieskie oczy. To Edith, powiedziała siostra. Edith uśmiechnęła się.